Witam Państwa dnia dwudziestego siódmego sierpnia. Niemiecki koncern medialny Axel Springer został kupiony przez Amerykanów. A czterdzieści trzy i pół procent akcji firmy kosztowało prawie trzy miliardy euro. Amerykański inwestor to Henry Kravis, republikanin i filantrop wspierający polityków republikańskich, w tym Donalda Trumpa. Kravis zajmuje trzysta siedemnaste miejsce na liście najbogatszych ludzi na świecie. Axel to właściciel między innymi Onetu, Faktu i Newsweeka. Zobaczymy, czy nastąpią tu zmiany kadrowe, na przykład czy redaktor Lis nadal będzie paskudził tytuł, czy jak w przypadku T V N-u będzie po staremu. Zobaczymy. Nazwisko Kravisa padało jako potencjalnego kandydata na ministra finansów w ekipie Trumpa. Być może nastąpi jakiś przełom właśnie także w tej kwestii, aczkolwiek musimy tego po prostu sobie <laughs> marzyć, życzyć i natchnąć jakąś pozytywną energią nowych właścicieli. Kazimierz Michał Ujazdowski, pseudonim Budyń, pojawił się wczoraj na pikiecie antyziobrowskiej pod kancelarią premiera, oczywiście w Warszawie. Trzymał tabliczkę z napisem Konstytucja. Obecnie kandyduje do Senatu z Koalicji Obywatelskiej, no, co wkurza ulicznych zadymiarzy spod znaku kodu, którym Schetyna nie dał nic na listach. Budyń już obiecał, przymilając się do nowego środowiska, poprzeć związki partnerskie, no, jest prezentowany jako kotwica konserwatywna Koalicji Obywatelskiej. Dotąd był politykiem Prawa i Sprawiedliwości, nawet ministrem kultury. A Schetyna zrobił właśnie z niego tą kotwicę konserwatywną swojego teamu. Jaki to konserwatysta widzimy, bardzo obrotowy. Zastanawiam się, co może uwiarygodnić Budynia w oczach kodziarstwa, w tym tych nieszczęsnych obywateli R P. Może strzeli sobie focie w objęciach jakiegoś chłoptasia, podobnie jak Rabiej też z tej formacji. Ciekawe, czy Rabiej też jest jakąś kotwicą konserwatywną, bo co on tam kotwiczy, to ja nie chcę, do, nie chcę wiedzieć i nawet o tym nie, nie myślę zbytnio. No, myślę, że jeżeli zobaczymy Budynia w takiej intymnej sytuacji jak Rabieja, to chyba ktoś zwymiotuje, no ale czego się nie robi dla bycia w polityce. Teraz określenie ból czterech liter może nabrać mniej abstrakcyjnego znaczenia. Niektórzy politycy posuwają się, o przepraszam, słowo posuwają się też jest chyba nie na miejscu. Robią wszystko, żeby uwiarygodnić się w oczach lewackiego elektoratu. Słowo posuwają proszę wykreślić z tego tekstu.
Dobra wiadomość, otóż poseł Tarczyński skarży do prokuratury Tomasza Lisa za wpis na Twitterze znieważający Donalda Trumpa. Za znieważenie głowy państwa prokurator ściga z urzędu. Lis napisał: już mnie lekko mdli na myśl o tym medialnym orgazmie, który nastąpi u nas, głównie w telewizjach, gdy trzydziestego pierwszego sierpnia przyleci do Polski z Waszyngtonu kłamca, rasista, przyjaciel Kim Jong-una, który nigdy zostałby prezydentem bez pomocy Putina. No, pomijając idiotyczną merytorycznie treść, zauważmy, że Lisa lekko mdli. Czyżby relacje z aktywistami L G B T przyniosły niespodziewane owoce? A więc redaktor to ta trzecia płeć, niby facet, a zaciążył. Ciekawe, czy weźmie pięćset plus, jak dojdzie do siebie po porodzie. Gratuluję panu Tarczyńskiemu pomysłu. Washington Post apeluje też Donalda Trumpa, by odwołał swoją wizytę w Polsce, no bo tutaj rzekomo tam straszne rzeczy się dzieją. Donosi też na nas grupa byłych ambasadorów ze stajni Geremka. Ktoś się bardzo boi tego, co Trump powie w Polsce i co zrobi. A ciągle podejrzewam, że będzie to kwestia kasy od Niemiec dla Polski za drugą wojnę światową. Przypominam, że dla Washington Post pracuje żona Sikorskiego, Anne Applebaum. No i wszystko jasne. Widać, że ta zmowa z jednej strony opiniotwórczego pisma amerykańskiego, z drugiej strony ten donos na własny kraj byłych ambasadorów z scyzorykiem chrzczonych głównie. To jest ten sam front zarządzany przez panią Anne Applebaum, jej nieszczęsnego małżonka. Oczywiście znając Donalda Trumpa nie przejmuje się zbytnio tego typu adresami i oczywiście Polskę odwiedzi, wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Zmartwiła mnie informacja, że prezydent Białorusi nie skorzysta z zaproszenia naszego prezydenta na obchody rocznicowe pierwszego września. Białoruś będzie jedynie reprezentowana przez ambasadora, a zaproszenia oczywiście nie otrzymał prezydent Rosji Putin. Widać, że Łukaszence brak odwagi, by pokazać Putinowi swą niezależność na tym odcinku. Może go to kosztować powolne połykanie Białorusi przez Rosję. No, wielka szkoda. Dodatkowa wiadomość, jeśli chodzi o Białoruś, to taka, że pod Mińskiem powstaje chińskie miasteczko. Będzie miało powierzchnię stu hektarów. W Chinach w drodze rewanżu ma powstać jakieś białoruskie miasteczko. Obie inicjatywy są zrealizowane, będą realizowane przez chińskie korporacje.
Czyli uzależnienie Białorusi będzie także od Pekinu, nie tylko od Rosji. Bardzo zła wiadomość. Liczyłem na to, że gdy prezydent Białorusi spotka się z naszym prezydentem, z prezydentem Trumpem, no, pokaże swoją niezależność i będzie łatwiej mógł bronić suwerenności swego państwa. No a tak to sprawa jest raczej w czarnych barwach, to widzę. W przeddzień wizyty Donalda Trumpa w Polsce minister spraw zagranicznych Niemiec wyraził pogląd, że duet niemiecko-francuski jest zbyt słaby, by zarządzać Unią Europie- Europejską i potrzeba Polski w grupie państw odpowiedzialnych, odpowiedzialnych, ważne słowo, za przyszłość Europy, niezależnie kto w Polsce rządzi. W Berlinie trwa konferencja niemieckich ambasadorów i na niej przemawiał szef M S Z-u Heiko Maas. W grupie liderów Maas widzi też Włochy, Hiszpanię. No, mm, widać te bajdurzenia, że, że Parlament Europejski i inne instytucje unijne to odgrywają wielką rolę. To oczywiście jest zwykła lipa, a rządzi kto powinien. Rozumiem, że Niemcy i Francja będą knuć, a Polska ma być odpowiedzialna tylko za tę przyszłość, tak? No, też mi dopiero oferta. Mam nadzieję, że rząd widzi obłudę Berlina i zyska wsparcie Trumpa dla sprawy reparacji od Niemiec. Nie da się bajerować okrągłymi słówkami niemieckim politykom. Wiceminister spraw zagranicznych Polski Szymon Szynkowski zapewnia, że stosunki polsko-amerykańskie są bliskie jak nigdy dotąd. Chodzi o kwestie bezpieczeństwa, energetyki, współpracy gospodarczej. W kontekście wizyty Donalda Trumpa na obchodach rocznicowych pierwszego września widzi szansę, by w gronie przywódców dwudziestu państw, które będą bronić Polski przed szkalowaniem i fałszowaniem historii. Szynkowski dostrzega też szansę zablokowania Nord Stream dwa dzięki wsparciu Stanów Zjednoczonych. A przypominam, że dziesięć lat temu na Westerplatte ubolewał pan Putin nad rozpadem Związku Radzieckiego. No, ubolewał, a to się skończyło ubolewanie śmiercią naszego prezydenta i blisko stu ważnych osób, to ubolewanie rosyjskie. W Polsce kolejni obalacze okrągłego stołu. Ha! Dotąd był to temat zarezerwowany dla prawicy antysystemowej, a od konwencji lewicy wchodzi w to gej lewica. Joanna Scheuring-Wielgus, odkrycie Petru, startuje z listy lewicy i zapowiada, podobnie jak Biedroń, likwidację funduszu kościelnego, wyprowadzenie lekcji religii ze szkół. Przypomina, że religię, przypominam, że religię do szkół wprowadził rząd Tadeusza Mazowieckiego, którego zresztą też kilka dni temu Ministrowie i współpracownicy jakiś tam manifest ogłosili, że tu straszne rzeczy się dzieją w Polsce. Szczerze, powiem szczerze, przeczytałem ten idiotyczny dokument i stwierdziłem, że im więcej osób uważanych jest za mędrców, tym większy shit potrafił sklecić i pod nim podpisać. Ale do rzeczy, także mówię, religię do szkół wprowadził rząd Tadeusza Mazowieckiego, w którym zasiadali politycy jeszcze P Z P R u, przypomnę, P Z P R u, nie żadnego S L D. Także tej formacji, która jest dzisiaj w sojuszu z panią Scheuring-Wielgus, także niech ma pretensje do pana Czarzastego, co jego towarzysze namodzili. E, czyli też Joasia od Brązawia, byłego premiera. Przecież toż to świętość dla okrągłostołowców i kodziarstwa. No, fundusz kościelny, przypomnę, chciał już redukować premier Tusk w roku dwa tysiące jedenastym i nic. No to tylko tak się gada przy okazji wyborów, tylko żeby budzić emocje u wyborców. No, ja przypomnę, że po raz kolejny, że pozycja Kościoła katolickiego w Polsce to wynik umów Okrągłego Stołu i a, wydarzeń będących efektem Okrągłego Stołu. A jak lewica chce się doigrać, to proszę bardzo, mi Okrągły Stół wisi jak kilo kitu. <laughs> No a tak się zastanawiam, czemu politycy Nowoczesnej nie potrafili przypilnować finansów swojej partii, doprowadzili do bankructwa, poszli w jasyr do Platformy, do Wiosny, teraz, czyli do partii Teraz, właściwie po co mówić teraz, jak tej partii już nie ma, czyli przepadli, a krajem rządzić to chcą. I powiem Państwu szczerze, ta gadanina o wyprowadzeniu religii ze szkół, a tej obcięciu funduszu kościelnego to jest stała gadanina lewicowych kandydatów na polityków, kandydatów na posłów. Jak dochodzą do władzy, to oczywiście te rzeczy na szczęście, podkreślam, na szczęście między bajki wkładają, ale takie osoby jak Scheuring-Wielgus, przypuszczam, że będzie chciała ten projekt zrealizować, także na pewno będzie marginalizowana także w tym projekcie politycznym. A jeżeli te rzeczywiście te ustalenia Okrągłego Stołu, w tym pozycja Kościoła katolickiego w Polsce mają być dla lewicy nieważne, to ja mówię, idźmy dalej. Niech partie lewicowe, które wyszły z Polski Ludowej w nowy system, czyli Z S L, P Z P R, Stronnictwo Demokratyczne, oddadzą państwu należność za nieruchomości, z którymi weszli w nowy system, bo partie, które potem powstały po Okrągłym Stole, no miały tylko tyle, co w kieszeniach ich założyciele, natomiast te partie post-P R L-owskie wyszły w nowy system z dużymi majątkami, chociażby z biurowcami w dobrych miejscach dużych miast, które wynajmowali, mając pieniądze na działalność i przeżycie dawnych towarzyszy. Tak wyglądało tworzenie demokracji w Polsce i niech Scheuring-Wielgus też powie, że te partie powinny zwrócić pieniądze, jakie osiągnęły z wynajmu chociażby tych pomieszczeń.
Wczoraj mówiłem, że państwa G siedem wydadzą na Amazonie dwadzieścia milionów dolarów. No a na Notre Dame miało być zrzutka miliard dolarów. Okazuje się, że tam nie bardzo się chcą zrzucać ci, co się ofiarowali. Brazylia jednak zrezygnowała z tego hojnego daru potęg gospodarczych. No dwadzieścia milionów. Ja tu od rana do nocy słyszę, że tam jedna piąta tlenu i dwutlenku węgla to tam ma związek z Puszczą Amazońską, grozi nam kompletna katastrofa, a to proszę bardzo, największe potęgi wy-, wyciułały dwadzieścia milionów dolarów. No to myślę sobie, że to jest śmiech na sali. Widać te sprawy klimatyczne, jak przychodzi co do czego, to służą tylko do szarpania za kieszeń biednych państw, a nie bogatych. Także Brazylia zrezygnowała z tego hojnego daru potęg gospodarczych. Prezydent Brazylii powiedział, że Macron nie był w stanie upilnować katedry w sercu Paryża, a troszczy się o Brazylię. Bardzo słusznie. No i rzecz, która, powiem Państwu, mnie trochę zaskoczyła. W Platformie Obywatelskiej są porządni ludzie. No właściwie no, sami, yy, sami rezygnują z bycia w grze. No otóż pani Elżbieta Radziszewska, posłanka Platformy Obywatelskiej od dwudziestu dwóch lat, lekarka, rezygnuje ze startu do Sejmu. Krytykuje kampanię Koalicji Obywatelskiej, nie ma zamiaru startować z listy, na której jedynką jest były minister Grabarczyk, który ma na głowie prokuratora. Oskarża zarząd regionalny P O pani Radziszewska o kłamstwa i manipulacje przy układaniu list. Pani poseł mówi, że, cytuję, musimy zacząć wymagać najpierw od siebie, nie można widzieć lotów marszałka Kuchcińskiego, jednocześnie dając jednoznaczny komunikat do społeczeństwa. Co w sytuacji, gdy we wrześniu były minister Grabarczyk zostanie skazany? Pyta posłanka. A mówię, niech się pani nie martwi. Przyjdzie Jachira, da czadu, nie będzie chleba, ale będzie przynajmniej, będą igrzyska. I tu widzimy też obłudę opozycji, cały czas gadają o długich kolejkach do lekarzy, o kiepskiej sytuacji w służbie zdrowia, a jedyna posłanka kompetentna, lekarka z długim stażem, która nie bierze udziału w rozmaitych figlach, miglach, została potraktowana z buta, nie chce z potencjalnymi kryminalistami mieć nic wspólnego, uważa, że Platforma robi świństwa i się kompromituje, odchodzi z polityki. No i kim chcą robić reformę służby zdrowia? Jachirą? Zrobią Jachirą. Bardzo się cieszę z tego posunięcia. Widać, ostatni porządni wysiadają z tej tonącej łajby pod tytułem Platforma Obywatelska. Kalendarium. Polska w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku, wojna polsko-turecka i kapitulacja Kamieńca Podolskiego. No, ta scena, te wydarzenia zostały uwiecznione w filmie Przygody pana Michała i pan Wołodyjowski. To tam właśnie śmierć miał ponieść Wołodyjowski. W tysiąc dziewięćset szóstym udany zamach organizacji bojowej P P S na rosyjskiego generał-gubernatora Warszawy.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym wojna polsko-rosyjska, uciekający po przegranej bitwie warszawskiej Sowieci przekazali Wilno Litwinom. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym premiera komedii filmowej Nie lubię poniedziałku. Świat. tysiąc trzysta osiemdziesiąty drugi zdobycie Moskwy przez wodza tatarskiego Tochtamysza. tysiąc sześćset dziesiąty druga wojna polsko-rosyjska. Pod Moskwą hetman wielki koronny Żółkiewski zawarł w imieniu królewicza Władysława Wazy układ z bojarami ruskimi i zaprzysiągł warunki jego elekcji na cara Rosji. W tysiąc sześćset osiemnastym po śmierci swego chorego umysłowo teścia księcia, księcia pruskiego Albrechta Fryderyka Hohenzollerna, sprawujący regencję w Prusach Książęcych, elektor brandenburski Jan Zygmunt Hohenzollern połączył oba kraje, tworząc Brandenburgię Prusy. No Prusy to wiedzą Państwo, gdzie były, a Brandenburgia no to ta część północna tego dawnego N R D. W grę wchodziło też oczywiście nasze Pomorze. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym Rosja i Chiny zawarły traktat nerczyński, będący pierwszym porozumieniem w sprawie wspólnej granicy na rzece Amur. W tysiąc osiemset szesnastym Royal Navy, czyli brytyjska marynarka, dokonała bombardowania baz piratów w Algierze, niszcząc całą ich flotę i zabijając około sześć tysięcy osób w mieście i porcie. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym w wyniku najkrótszego w historii czterdzieści pięć minut międzynarodowego konfliktu zbrojnego został obalony przez Brytyjczyków proniemiecki sułtan Zanzibaru Khalid ibn Barkasz. Zanzibar jest to teren we wschodniej Afryce. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim Republika Federalna Niemiec uzgodniła z Izraelem wysokość odszkodowań wojennych na trzy miliardy marek niemieckich. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zdetronizowany ostatni cesarz Etiopii Haile Selassie został zamordowany przez Etiopską Służbę Bezpieczeństwa, a w dziewięćdziesiątym pierwszym Mołdawia proklamowała niepodległość od Związku Radzieckiego. Urodzili się tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi rok Zbigniew Sobotka, polityk Sojuszu Lewicy Demokratycznej, poseł, wiceminister spraw wewnętrznych, związany z tak zwaną aferą starachowicką. Dzisiaj pan Czarzasty udaje takiego świeżaka w polityce, a doszli do władzy w wyniku wielu afer, między innymi tej starachowickiej. Chodziło o to, że w dwa tysiące piątym, no, może przeczytam, żeby niczego nie pominąć, dwa tysiące piąty rok, Sąd Okręgowy w Kielcach skazał na karę trzy i pół roku pozbawienia wolności Sobotkę oraz orzekł pięcioletni zakaz sprawowania funkcji administracyjnych wymagających dostępu do materiałów tajnych za przekazanie tajnych informacji o planowanej akcji policji politykom powiązanym z działaczami samorządowymi ze Starachowic, podejrzewanymi o współpracę ze zorganizowaną przestępczością. szesnastego listopada dwa tysiące piątego Sąd Apelacyjny w Krakowie utrzymał wyrok, a Kwaśniewski, wówczas prezydent, wszczął wnio- na wniosek Sobotki procedurę o ułaskawienie, co wywołało kontrowersje i sprzeciw partii zasiadających w Sejmie oprócz S L D. szesnastego grudnia dwa tysiące piątego, na kilka dni przed końcem kadencji, prezydent Kwaśniewski w drodze ułaskawienia zmniejszył karę do roku pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania na okres próby wynoszącym dwa lata. I ci ludzie ustalają teraz standardy. Uff, mówią o dymisji. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok urodził się Glenn Matlock, brytyjski basista, członek zespołu Sex Pistols. A w siedemdziesiątym czwartym Jadwiga Emilewicz, obecna minister przedsiębiorczości i technologii. Zaczynała karierę polityczną w Platformie, potem w ugrupowaniu y, y, pana Gowina, dzisiaj w rządzie. Zmarli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym Brian Epstein, brytyjski menedżer muzyczny pochodzenia żydowskiego, menadżer Beatlesów. To on stworzył imidż grupy, przyczynił się do ich początkowego sukcesu. No, był gejem, fakt ten ukrywał, utrzymywał w tajemnicy, jedynie garstka najbliższych przyjaciół, łącznie z Beatlesami, o tym wiedziała. Przypomnę, że w Wielkiej Brytanii kontakty homoseksualne były przestępstwem aż do roku sześćdziesiątego siódmego, czyli do momentu śmierci Epsteina. Panie Kowalski, dlaczego wszyscy milczą na temat zadłużania się Polski w imieniu oszustów, którzy używają polskich nazwisk? Czy na arenie międzynarodowej można wziąć kredyt w imieniu Ameryki od Rosji, zmieniając nazwisko, obywatelstwo, czy takie branie kredytów na inny kraj jest legalne? Proszę o szczegóły, bo tutaj mamy takie dość ogólne podejście do zagadnienia. Prosiłbym, żeby może na jutro na mojego maila osoba pytająca wysłała mi tak naprawdę, o co chodzi. Ja nie wiem, czy to jest możliwe brać na cudze nazwisko. <laughs> Szczerze wątpię, ale proszę o szczegóły. Czy ze strony Idź Pod Prąd spotykają rodzinę Kowalski jakieś szykany i nieprzyjemności? Jakby nie było, mieszkacie w jednym mieście? Nie, absolutnie nie mam, nie mam w zasadzie kontaktów. Ze dwa razy spotkałem osoby związane z, ze środowiskiem Idź Prąd, Pod Prądem, po prostu powiedzieliśmy sobie dzień dobry i żadnych tam yy, nie było. Ja staram się unikać jakichś zapalnych sytuacji, nie widzę konieczności robienia czegoś podobnego. Yy, Jak nikt co mnie złego nie mówił w programach, to ja nie muszę się odwzajemniać i tego się będę trzymał.
Czy dochody z darowizn to jedyne pańskie źródło dochodu? Proszę Państwa, ja jestem zatrudniony w firmie reklamowej oprócz tego, także nie jest to jedyne moje źródło dochodu. A oczywiście te dochody, jakie kiedyś były w ramach Idź Pod Prąd, były znacznie wyższe. To nie ulega wątpliwości, ale mam komfort psychiczny teraz przynajmniej taki, że a, wiedzą Państwo, że linia polityczna redakcji Idź Pod Prąd no, diametralnie się zmieniła. Ja staram się podchodzić do spraw pragmatycznie. Zdaję sobie sprawę, jakie są realia polityczne w Polsce. Nie będę Państwu mówił o żadnych tam próbach powołania nowej partii politycznej, bo to widać jest całkowicie niewykonalne. Oczywiście z wynikiem jakimś skutecznie, żeby to się odbyło dla dobra Polski. Nie mam zamiaru osłabiać Prawa i Sprawiedliwości, bo rządy rozmaitych Jachir, Schering Wielgusów, Biedroniów są mi tak potrzebne jak zającowi dzwonek na polowaniu. I prosiłbym, żeby wszyscy rozsądni Polacy zdali sobie sprawę z tego, że co innego nasze marzenia, pragnienia i wizje, a co innego realia. Nie mam zamiaru doprowadzić do sytuacji, że, że Polska wpadnie w łapy kodziarskich oszustów, łajdusów, wydrwi groszy, zdrajców i ludzi, którzy po prostu chcą metodami przynajmniej niezauważalnymi dla przeciętnego zjadacza chleba zlikwidować państwo polskie. Zbyt wielu naszych najlepszych przodków oddało życie za naszą ukochaną ojczyznę, żeby teraz dąsać się, frymarczyć, namawiać do bojkotu wyborów, obrażać się na procedury takie, jakie są. Dopóki nie, ma, nie mamy lepszego państwa, żyjmy w takim, jakie jesteśmy i tutaj próbujmy zachować się po prostu jak trzeba. Rozumiem, że to wszystkie tematy na dzisiaj. Osobę pytającą o te kredyty prosiłbym na maila mi wysłać garść szczegółów, chętnie z tym się zapoznam. Widzimy się, moi drodzy, jutro. Skoro była mowa o wpłatach, oczywiście apeluję o pięciozłotówkę tygodniowo. Jestem zwolennikiem takich tygodniówek i myślę, proponowałem kiedyś, żeby też wprowadzić w Polsce zwyczaj wypłacania pracownikom tygodniówek, tak jak w krajach anglosaskich. To jest taki pomysł na to, żeby ludzie zawsze mieli jakieś pieniądze przy sobie, nie tylko raz w miesiącu. Uważam, że to jest bardziej komfortowa sytuacja i też Państwa proszę o to, żebyśmy tę, żebyście na przykład pięciozłotówkę tygodniowo mi przekazywali. To wszystko na dzisiaj. Życzę Państwu dobrej nocy. Spotykamy się jutro, tak jak dzisiaj, czyli dziewiętnasta trzydzieści. Czołem Wielkiej Polsce!